Cześć, mam na imię Zosia i jestem osobistą stylistką, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak rozsądnie i świadomie kompletować swoją garderobę oraz jak odnaleźć Twój styl, w którym będziesz wyglądać i co najważniejsze też czuć się najlepiej. Podczas okresu jesienno-zimowego najczęstszym pytaniem, jakie otrzymuję od moich klientów, jak i również od Was w komentarzach, jest to, jak znaleźć odpowiedni płaszcz na jesień. Dlaczego ta część garderoby sprawia nam tak wiele wyzwań? Jaki powinien być skład dobrego płaszcza? Czy 20% domieszki poliestru do wełny jest ok, czy może niekoniecznie? Jaką cenę za płaszcz dobrej jakości musimy zapłacić? No i oczywiście jaki krój, jaka powinna być długość? O tym wszystkim dowiecie się w dzisiejszym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Kochani, zanim przejdę do głównej treści dzisiejszego odcinka, chciałabym Was serdecznie zaprosić do opisu tego filmiku, a więc do linku, pod którym znajdziecie kurs online, który tworzyłam przez ostatnich kilka miesięcy specjalnie dla Was, dla tych kobiet, które chcą bardziej stylowo wyglądać w pracy. W kursie tym znajdziecie 10 moich autorskich lekcji krok po kroku o tym, jak właśnie przygotować sobie garderobę do pracy, co powinno się w niej znaleźć, jak stworzyć kapsułową garderobę, jak ubrać się na przykład na rozmowę kwalifikacyjną, ale też z podziałem na to, jak ubrać się w branży kreatywnej, czy też na przykład kiedy panuje ścisły dress code, jakie zasady powinny panować, kiedy chcemy profesjonalnie wyglądać i wiele, wiele innych bardzo cennych porad. Tam zebrałam moje doświadczenie. Kurs jest bardzo rzeczowy i merytoryczny. Oprócz moich lekcji znajdziecie w nim również lekcje od doświadczonej brafiterki, która nauczy Was, jak odpowiednio dopasować biustonosz, ale też jakie biustonosze powinniśmy posiadać w naszej bieliźniarce i nie tylko, jaką bieliznę odpowiednią pod różnego rodzaju kreacje. Dodatkowo też jest lekcja makijażu z Corinne Jankowską i jeśli dołączycie do pakietu Gold, a więc pakietu takiego najwyższego, będziecie miały również spotkania ze mną na żywo online, podczas których ja odpowiem na Wasze pytania i co najważniejsze, Wy po przerobionym kursie możecie podesłać swoje stylizacje i ja pomogę Wam już indywidualnie ocenić, co ewentualnie w niej zmienić, co poprawić. Podeślę Wam bezpośrednie linki do sklepów, także kurs jest bardzo kompleksowy. Sprzedaż jego trwa wyłącznie 5 dni do piątku, a więc klikajcie koniecznie w link w opisie pod filmikiem po tym filmiku i sprawdzajcie. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie, ponieważ dużo serca włożyłam w ten kurs, także mam nadzieję, że wielu z Was się spodoba. A ja nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszego odcinka związanego z doborem płaszczy. Przygotowałam dla Was dzisiejszy poradnik w takiej formie, że opowiem o 6 najczęstszych pytaniach, jakie ja otrzymuję od moich klientów, jak i również od Was w komentarzach i postaram się na każde z nich kompleksowo odpowiedzieć. Także pierwsze pytanie to dotyczy tego, jaka powinna być odpowiednia długość płaszcza, a więc czy powinniśmy na to zwracać uwagę, kiedy dobieramy do siebie płaszcz. Oczywiście mamy różne długości tych płaszczy i one będą wpływały na to zarówno jak prezentuje się nasza sylwetka, one będą odpowiednie bądź mniej odpowiednie do naszej stylizacji, ale też będą sprawiały, że jest nam w nich po prostu cieplej bądź mniej ciepło. Trzy takie długości, na które w szczególności powinniśmy zwrócić uwagę, to jest taka, która jest pierwsza zaraz poniżej pupy, a więc takie krótsze płaszcze, Druga długość będzie pomiędzy udem a kolanem, na tej mniej więcej wysokości gdzieś się kończy i taka, która jest poniżej kolana oraz dłuższe. Podzieliłam to na takie trzy długości, ponieważ będą one miały wpływ na to właśnie, jak prezentuje się w nich nasza sylwetka. A więc te najkrótsze będą najbardziej odpowiednie dla dziewczyn niskich, dla takich, które chcą się optycznie wydłużyć. Ale uwaga, to nie jest jedyna długość, która będzie odpowiednia, o czym za chwilę się dowiecie, tylko że te krótkie płaszcze po prostu one najmniej przytłaczają, jak to się mówi, naszą sylwetkę. Dlatego też jeśli po prostu chcecie mieć taki płaszcz, który Was nie przytłacza, no to można na taki się zdecydować. Natomiast to, co jest bardzo ważne, to ten płaszcz jest najmniej, powiedzmy, taki praktyczny pod względem doboru razem z naszą garderobą. Dlatego, że jeśli na przykład lubicie nosić dłuższe marynarki, dłuższe kardigany, no to wtedy już ten krótszy płaszcz po prostu będzie mniej praktyczny o tyle, że będą nam wychodziły te różne części garderoby. Czasem można to tak oczywiście ograć, że może to stylowo wyglądać, ale często może nam to przysparzać różnego rodzaju wyzwania. Natomiast to jest taki pierwsza długość i te płaszcze tak naprawdę obecnie w sezonie są najmniej popularne, jeśli chodzi o dostęp. Kolejna długość płaszcza to taka, która jest pomiędzy udem a kolanem. Ona się mniej więcej na tych długościach nam kończy i to jest taka długość, która bym powiedziała jest najbardziej uniwersalna, ponieważ ona nie przytłoczy, nie skróci absolutnie naszej sylwetki. I będzie ten płaszcz będzie w takiej swojej konstrukcji trochę lżejszy, ale będzie już nam właśnie zasłaniał dłuższe marynarki czy dłuższe kardigany, może już takie bardzo długie niekoniecznie, ale takie gdzieś tam, które sięgają za pupę, no to będzie do tego odpowiedni. I on jest w miarę dość taki wygodny jeszcze, że prędzej w nim siądziemy w aucie, gdzieś tam wstaniemy, jest taki bardziej, powiedziałabym właśnie praktyczny, natomiast nie będzie aż tak dobrze nas grzał jak ten trzeci, a więc ta długość, która jest poniżej kolana. I tutaj mamy różne długości, troszkę poniżej kolana do połowy łydki albo całkiem takie długie płaszcze. I to są takie płaszcze, w związku z którymi najwięcej mamy często wyzwań. Ale ja bym chciała Was przekonać do tego, że te płaszcze nie tylko dają nam dużo ciepła, ponieważ ze względu na tę długość po prostu bardziej chronią nasze ciało, ale też są bardzo stylowe. Te dłuższe płaszcze często kiedy widzimy je na zdjęciach, to one nam się podobają, ale kiedy zakładamy je, to już niekoniecznie chcemy taki kupić. Dlaczego? Bo ja mam doświadczenie w pracy z różnymi klientami, kiedy zakładamy na siebie ten dłuższy płaszcz, to mamy takie wrażenie, że jest taka przytłoczona ta nasza sylwetka, no bo on jest, właśnie ta długość jest taka właśnie, która najbardziej będzie skracać, no bo najmniej pokazuje naszej nogi. Ale chciałabym Was przekonać, żeby się nie obawiać takich długości, dlatego że, tak jak mówię, będzie nam w nich ciepło, a sam płaszcz w sobie, on nie ma na celu nas wyszczuplać czy wysmuklać, tylko ma być w nim po prostu wygodnie. W związku z tym właśnie, tak jak mówię, będzie nam w nim ciepło, ale też będzie on właśnie bardziej taki stylowy i nonszalancki. No i mamy już te trzy długości płaszcza, które znajdziemy w sklepach, takie rozróżnienie na nie. A teraz Wam podpowiem też coś takiego, że jeżeli chcemy, żeby w szczególności ten długi płaszcz się fajnie prezentował, to zwróćcie uwagę, że tak jak widzicie tutaj na zdjęciach z Pinterestu, dziewczyny najczęściej mają te płaszcze rozpięte.
I wtedy one tak fajnie, nonszalancko wyglądają, bo właśnie kiedy tworzymy sobie takie warstwy, a więc tu nam wisi szalik, tu nam spod spodu wystaje jakiś dłuższy kardigan, czy na przykład jakaś marynarka, to tworzymy taki efekt trójwymiarowy trochę naszej stylizacji. To może być połączenie ciekawych kolorów, wzorów, faktur ze sobą i zobaczcie, i w ten sposób możemy tworzyć takie niebanalne stylizacje. Ale teraz pewnie część z Was zauważyła i też to jest słuszne, że takie płaszcze rozpięte są mało praktyczne, więc no okej, fajnie wszystko, kiedy jest na przykład, nie wiem, tam 10, powiedzmy 8 stopni, 5, może jeszcze niektórzy w takim rozpiętym wytrwają, ale kiedy już jest minus 5 czy minus 10, to już na pewno będziemy chciały zapiąć sobie ten płaszcz. Natomiast to tak Wam podpowiadam pod względem bardziej stylizacyjnym. Doskonale wiem, że jeśli jest zapięty, to jest bardziej praktyczny, ale pod względem stylizacyjnym właśnie kiedy go rozepniemy, to zwróćcie uwagę na to, że nawet ta długość właśnie poniżej kolana absolutnie nie będzie nas skracać, bo właśnie dopiero kiedy go zapniemy, to wtedy może wyjść ten taki efekt, że czujemy się trochę skrócone, ale teraz przejdę do drugiej porady, bardzo ważnej, którą już trochę wcześniej napomknęłam o niej, troszkę o niej wspomniałam, mianowicie to, że płaszcz, pamiętajcie, kiedy go zakładacie na siebie, on nie ma Was wyszczuplać, bo my często mamy taki nawyk, ja też musiałam to gdzieś tam w sobie przepracować czy przerobić w miarę swojego doświadczenia, że kiedy zakładałam płaszcz, to mi się wydawało, że no jakby każdy z nas szuka tak, żeby nic nas nie poszerzało, żebyśmy grubiej nie wyglądały, prawda, nie chcemy jakoś szerzej wyglądać, w sensie nie każdy tak ma, ale wiem z doświadczenia, że po prostu wiele z nas tak ma i dlatego czasami szukamy takich wąskich płaszczy. A tak jak mówię, płaszcz nie ma nas wysmuklać, ma być nam w nim ciepło i wygodnie, co najważniejsze. Dlatego też jeśli wybieracie płaszcz, pamiętajcie, żeby on był dla Was wygodny i nie obawiajcie się tego, że on jest trochę za duży. Zobaczcie, tutaj Wam pokazuję zdjęcia, gdzie te płaszcze czasami są właśnie za długie, za duże, ale my czasem mamy takie złudzenie optyczne, kiedy patrzymy na siebie w lustrze, tak po prostu stoimy przed lustrem i patrzymy na siebie, to wydaje nam się, widzimy się z innej perspektywy, aniżeli na przykład gdy ktoś na nas patrzy z boku, bądź też ktoś zrobiłby nam zdjęcie. Dlatego ja polecam zawsze, bo to bardzo nam ułatwia i pomaga przy wyborze stylizacji, robić sobie zdjęcia. Jeśli na przykład jesteśmy sami w sklepie, to sami sobie zrobić albo prosić ekspedienta czy ekspedientkę, bądź też jeśli jesteśmy z kimś, żeby zrobił nam zdjęcie w tym płaszczu, czy nawet filmik nagrał, bo to czasami sprawia, że widzimy siebie z innej perspektywy i jesteśmy w stanie bardziej obiektywnie ocenić to, czy dobrze prezentujemy się w tym płaszczu. A tak jak mówię, płaszcz będzie nam dodawał optycznie kilogramów, tak to nazwijmy, w sensie ja nie chcę tego tak, wiecie, interpretować, że dodaje kilogramy, bo po prostu on jest sam w sobie duży, ma konstrukcję, ale zachęcam Was do tego, bo tak jak mówię, ja też musiałam to w sobie przepracować, żeby sięgać też i przymierzać płaszcze i odważyć się na takie, które są większe, dlatego że taki większy płaszcz też będzie wygodniejszy. Ja mam takie doświadczenie, że mam swój płaszcz, który jest bardzo dopasowany i faktycznie wyglądam w nim jak tyczka, szczuplutka i w ogóle, ale kiedy włożę pod niego marynarkę, to już nie jest mi wygodnie. A czasami, wiecie, jadę w nim na przykład w pociągu do Warszawy i po prostu jest mi, no mówiąc wprost, niewygodnie.
I jak się skończy mój challenge, to z przyjemnością kupię sobie trochę większy, luźniejszy. <laughs> Także zachęcam Was do tego, bo to, tak jak mówię, nie obawiać się tego, że nas przytłoczy. Taki większy płaszcz będzie swego rodzaju trochę bardziej nonszalancki, a my też zagrajmy tymi dodatkami, które fajnie go ograją. I przechodzimy do trzeciego tematu, a więc skład materiału naszego płaszcza. To jest pytanie, które chyba najczęściej pojawia się szczególnie wśród moich odbiorców, moich widzów. Jaki powinien być odpowiedni skład płaszcza? Czy właśnie ta domieszka na przykład syntetycznych materiałów będzie w porządku, czy może nie do końca? Czym się tutaj kierować? Na to oczywiście nie ma jednoznacznej odpowiedzi, która miałaby nam dawać taki, wiecie, strzał w dziesiątkę i to będzie na 100% dla nas dobra odpowiedź, dobra decyzja, ale przygotowałam to dla Was w takiej formie, że podzieliłam to na trzy kategorie budżetowe i opowiem Wam o każdej z nich, także każdy z nas może sobie to dopasować do też swoich możliwości finansowych. I zacznijmy od tej pierwszej kategorii, a więc najdroższych płaszczy. Więc jeżeli mamy na to budżet, możemy sobie pozwolić na płaszcz droższy, to zdecydowanie zachęcam, żeby właśnie czytać składy i wybierać płaszcze, które mają 100% naturalnego materiału w sobie. A będzie to na przykład wełna, wełna jagnięca, alpaka, alpaka suri, alpaka baby, wełna wielbłądzia. Te wszystkie oznaczenia oraz dodatkowe informacje, jaki jest to rodzaj właśnie wełny, alpaki, bądź też na przykład moheru, czy czasami nawet płaszcze mają w domieszkę jedwabiu, a więc takich szlachetnych włókien, to będzie świadczyło o tym, że jest to wysokiej jakości płaszcz. Wtedy warto zwrócić uwagę oczywiście na podszewkę. Podszewka najlepiej, kiedy jest wiskozowa, z materiału kupro, bądź też z materiału acetat. Rajon ewentualnie. To są materiały, które zaliczane są do kategorii sztucznych, ale są przewiewne i przyjemne dla naszej skóry. Jednocześnie będą trzymały gdzieś tam tę temperaturę, która nam oddaje ten cały już później, ta główna część naszego płaszcza. Natomiast tutaj mocno podkreślam, że to jest już taka kategoria, kiedy stać nas na ten płaszcz, ponieważ takie płaszcze zaczynają się od takie minimum, to jest około 1000 zł wzwyż, a tak naprawdę miejsca, które wiem, że bardzo selekcjonują te materiały, to są już takie, gdzie zaczynają się na przykład od 2,5 tysiąca wzwyż. Natomiast warto takie rozważyć, dlatego że pamiętajmy, jeżeli podzielimy sobie to, ile razy chodzimy w płaszczu i na jak wiele lat nam starcza płaszcz i to, że jeśli kupimy taki ponadczasowy płaszcz, to on naprawdę zostanie z nami na wiele lat. To nie są elementy garderoby, które wyjdą z mody czy wyjdą z trendów, także to są z pewnością takie elementy naszej garderoby, które posłużą nam na długo, a będziemy się cieszyć ich jakością. Także jeśli mamy na to budżet, to zachęcam właśnie sprawdzać składy i wybierać takie szlachetne włókna. Druga taka kategoria to będą już mieszanki, a więc mamy na przykład wełnę plus poliamid, na przykład wełnę plus poliester, wełnę plus akryl i tego rodzaju różnego mieszanki. I tutaj to będzie tańsza kategoria. Tutaj takie płaszcze już znajdziecie od na przykład około, nie wiem, 400-500 zł wzwyż.
I to jest coś takiego pomiędzy tymi tańszymi, a właśnie tymi, powiedziałabym już premium, z tej pierwszej kategorii, o której wspomniałam. W związku z czym na przykład jeżeli macie trochę mniejszy budżet, ale chciałybyście jednak mieć domieszkę tego szlachetnego materiału naturalnego, to wtedy warto właśnie sięgnąć po takie płaszcze z tej średniej półki. I pytanie pojawia się, czy taka domieszka poliestru, co ona sprawia, czy jest nam chłodniej w tym, czy jest nam cieplej, czy w ogóle wpływa to jakoś, nie wiem, na jakość tego materiału i tak dalej. Generalnie jeśli chodzi o włókna, tkaniny, materiały, rzadko kiedy jest taka jednoznaczna odpowiedź. Rozwijając swoją markę Unseen, to jeszcze doskonale wiem, bo jeszcze bardziej zagłębiam się w te tematy i testujemy różnego rodzaju materiały i wiem, że nawet sposób farbowania może wpływać na właściwości danego materiału, także bardzo dużo tutaj czynników się składa. Dlatego też nie jest powiedziane, że jeżeli na przykład mamy płaszcz, który jest wykonany w 100% z wełny, a obok mamy płaszcz, który jest wykonany na przykład 30% z wełny, a tam 70% z poliamidu, to że jakość, w sensie trwałość materiału wełny jest większa, a więc że ten wełniany służy nam dłużej, aniżeli ten drugi. Nie ma niestety takiej zależności. Na pewno ten będzie szlachetniejszy, będzie cieplejszy, ale to też zależy od jego konstrukcji, to też zależy, jaka tam, prawda, została wełna użyta, więc nie mamy w odzieżowej branży, nie mamy takich do końca jednoznacznych odpowiedzi, dlatego daję Wam takie różne możliwości, tak aby każdy z nas mógł sobie podjąć na podstawie tej wiedzy najlepszą dla siebie decyzję. Także jeśli chodzi o te domieszki, to według mnie, jeżeli już kupujemy coś takiego, to warto sprawdzać te składy i niech ta domieszka będzie niewielka, jeśli możemy sobie na taki pozwolić, bo wtedy wiemy, że jednak większość tego materiału było naturalnego, to dla nas będzie na pewno lepsze. Natomiast tak jak mówię, no to już kwestia jest budżetu. Jeśli mamy większy budżet, to oczywiście kupujemy z pierwszej kategorii, ale nie każdy będzie miał taką możliwość. Więc mamy te pośrodku i mamy te najtańsze. Wiecie, w sieciówkach jesteśmy w stanie kupić płaszcz za 130-140 zł, który na pierwszy rzut oka wygląda całkiem nieźle, jest dyplomatką klasyczną, jedno-dwurzędową, taką jedno-dwurzędowym płaszczem, który na pierwszy rzut oka może się fajnie prezentować. Natomiast pamiętajcie o tym, że one najczęściej mają właśnie składy syntetyczne, czyli poliestry, akryle. Są to materiały, które nie mają tak fajnych właściwości jak te droższe płaszcze. Natomiast to już jest, tak jak mówię, kwestia budżetowa. Pamiętajcie też jednak, że jeśli macie możliwość, żeby zdecydowanie sięgać po lepszą jakość, bo znów wrócę do tego tematu, że płaszcze nosimy przez wiele lat. W związku z czym jeśli kupicie płaszcz, który jest po prostu tani i jest słabej jakości, to za 2 lata musicie kupić kolejny, za 2 lata znowu kolejny i co się dzieje? Zanieczyszczamy naszą planetę.
A <laughs> gdybyśmy podsumowali cenę tych wszystkich płaszczy, za które wydałyśmy właśnie w słabszej jakości, no to wtedy okazałoby się, że koniec końców mogłyśmy sobie kupić super szlachetny płaszcz. Dlatego zachęcam, żeby wziąć to też pod uwagę. Czy w takich płaszczach całkiem poliestrowych będzie nam zimno? Nie, nie będzie nam zimno. Ja mam płaszcz, który jest z poliestru, kilka lat w swojej szafie i co ciekawe, nawet go lubię. <laughs> Może nie jest super ciepły, natomiast nie jest mi tak w nim jakoś, wiecie, nie, jakoś wręcz nawet powiem Wam, że ani się nie kulkuje, ani nic się z nim nie dzieje, konstrukcja jest świetna i co ciekawe, jakby ja go cały czas lubię, ale nie jest to typowo zimowy płaszcz. To jest taki powiedzmy bardziej jesienny płaszcz, kiedy jest bardzo zimno, to on jest na pewno nieodpowiedni. Także zostawiam Wam takie informacje, jeśli chodzi o skład. Mam nadzieję, że to było wyczerpujące. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. A przypominam Wam jeszcze, że w opisie pod filmikiem macie link do mojego kursu online, także jeżeli chciałybyście bardziej zagłębić wiedzę na temat materiałów, to tam na przykład jest taki odcinek, kiedy tłumaczę o tym, które to są naturalne, sztuczne, syntetyczne, tak bardzo, jak to się mówi, łopatologicznie, a więc krok po kroku tłumaczę, na co zwracać uwagę. Także jeśli Was ten temat bardziej interesuje, to klikajcie w link w opisie pod filmikiem i dołączajcie do kursu, będzie mi bardzo miło. Jeden płaszcz nie wystarczy nam do tego, żeby stworzyć wiele różnych stylowych stylizacji, więc warto oczywiście posiadać, czy nawet bym powiedziała kolekcjonować w swojej szafie w sposób przemyślany i świadomy płaszcze bądź też kurtki, które będą odpowiednie na różnego rodzaju wyjścia i okazje. Oczywiście nie chodzi o to, żeby mieć, wiecie, 20 okryć wierzchnich w szafie, tyle nie potrzebujemy, chyba że ktoś lubi kolekcjonować i we wszystkich chodzi, to ok, ale chodzi o, mówię tutaj o takim minimum, które przyda nam się do tego, żebyśmy były gotowe na różnego rodzaju okazje. Czyli na przykład mogą to być, wiecie, płaszcze takie klasyczne, eleganckie, które na przykład gdzieś tam w grudniu wyskoczy nam jakieś wesele, jest sukienka i potrzebny jest taki płaszcz, który właśnie będzie elegancki, będzie nam do tego pasował, więc będziemy na taką okazję gotowe. A za chwilę pojawi się na przykład, pojawiają się okazje, gdzie jedziemy na kulig ze znajomymi, chcemy wyglądać na sportowo i wtedy taki płaszcz po prostu się absolutnie nam nie sprawdzi, więc nam jest znowu potrzebna jakaś kurtka bardziej puchowa. Ale też na przykład potrzebny nam jest przejściowy płaszcz, czyli nie taki typowo zimowy, kiedy na przykład na zewnątrz jest minus 10, minus 15 stopni i naprawdę jest przenikliwa zima, jest bardzo zimno, więc potrzebujemy czegoś, co naprawdę nas ogrzeje i wtedy warto posiadać takie cieplejsze właśnie płaszcze i wtedy je nosić, a na przykład za chwilę mówię, mamy 5 stopni i może niekoniecznie nam jest wtedy taki płaszcz bardzo gruby, tylko coś takiego pomiędzy, albo też takie typowo płaszcze na przykład przejściowe, jesienne, jakieś tręcze, prochowce fajne, to też nam się przyda. Znowu na przykład, kiedy mamy aktywny tryb życia, ja na przykład sporo jeżdżę autem, więc kiedy na przykład wsiadam do auta, jeżdżę gdzieś dalej, nie lubię płaszczy dłuższych, bo one są po prostu niewygodne. Kiedy na przykład wsiadam, jadę, nie wiem, do Katowic godzinę, to nie wiem, nie ściągam tego płaszcza, ale no po prostu jest mi w nim niewygodnie, albo nawet gdzieś tam bliżej jadę, nawet nie wiem, pół godziny, to go nie ściągam i jest po prostu mi w nim niewygodnie. Znacznie bardziej wygodnie jest na przykład w aucie, kiedy mamy coś krótszego, bo wtedy on się po prostu lepiej układa. W związku z czym zachęcam do tego, żeby sobie właśnie przemyśleć, zrobić nawet taki plan na kilka lat, żeby zaplanować to, jakich faktycznie płaszczy i kurtek potrzebujemy, w związku z tym, jaki mamy tryb życia, bo to jest najważniejsze, że te płaszcze, te kurtki dopasowujemy do naszego trybu życia, który jest bardzo różny. Tak jak my jesteśmy różni, to w związku z tym będziemy różnych płaszczy czy kurtek potrzebować. I jeszcze nie wspomniałam o jednej kwestii w poprzednim punkcie, mianowicie oczywiście mówiłam o różnych budżetach, ale przecież mamy też second handy i wielokrotnie dziewczyny, które obserwują mnie na Instagramie, kto jeszcze nie, to koniecznie wpadajcie do mnie, żeby zobaczyć kulisy trochę pracy z moimi klientami i nie tylko, to często dziewczyny mi podsyłały na przykład zdjęcia nawet, co sobie znalazły, z jakimi świetnymi składami ubrań właśnie w second handach bądź też w vintage shopach. Tutaj wiadomo, że oczywiście to czasami trudno jest tak się nastawić, że coś znajdziemy. W second handach raczej szukamy po prostu czegoś, co akurat nam akurat się trafi, taki łów, <laughs> jak to się mówi, czy łup w tych second handach. Ale tak jak mówię, płaszcze kupujemy na lata, więc warto, jeśli nie mamy na przykład właśnie budżetu, to a lubimy szperać w takich miejscach, to można jak najbardziej znaleźć świetnej jakości płaszcze. Także to też jest oczywiście opcja, czy też przecież już coraz częściej mamy online nawet sklepy vintage, także również polecam do takich zajrzeć. I przechodzimy do piątego punktu dzisiejszego zestawienia, a więc poprawki krawieckie. Bo sam płaszcz, kiedy go dobieramy, to trzeba zwrócić uwagę na takich kilka punktów, a więc pierwszy to będzie najważniejszy, na który nie każda kobieta, wiem z doświadczenia, zwraca uwagę, a więc jest to długość rękawów. Długość rękawów nie powinna być za długa, w szczególności jeżeli jesteśmy niskimi osobami, bo jeżeli ta długość rękawów powinna tak być mniej więcej, tak jak jest tutaj najszczuplejszy punkt na naszej ręce, jak się zaczyna rozchodzić dłoń, ponieważ w tym miejscu, jeśli będzie się kończył, to tak fajnie zachowa nasze proporcje. Jak będzie troszeczkę krótszy, troszeczkę dłuższy, nic się nie dzieje, natomiast ta długość jest odpowiednia. Jeżeli natomiast na przykład niska dziewczyna założy płaszcz, który jej się kończy tutaj, to jaki będziemy miały efekt? Trochę przytłoczy nam to sylwetkę. Zwracajcie na to uwagę, ponieważ skrócenie płaszcza jest jak najbardziej, czy rękawów jest jak najbardziej możliwe. Mało tego, dziewczyny, które są bardzo wysokie, mogą mieć znowu wyzwanie, że płaszcze się kończą tu. Również pamiętajcie, że dobry krawiec, ale podkreślam dobry krawiec, czyli najczęściej w takich miejscach, gdzie na przykład jest też oferowane szycie na miarę, Wam również przedłuży ten płaszcz. To jest kwestia długości, którą teraz znajduje się taka zakładka, która znajduje się na końcu. Jak odchylicie sobie rękaw, to zobaczycie, jaka jest tam zakładka. I mniej więcej o tyle, troszeczkę mniej, bo tam jeszcze musi być miejsce na właśnie zrobienie tej zakładki, jesteście w stanie wydłużyć rękawy tego płaszcza, także polecam wybrać się do zaufanego, dobrego krawca i również te rękawy można wydłużyć bądź też skrócić. Tak samo w przypadku płaszcza możemy go bardziej taliować, a więc jeśli na przykład w ramionach jest dobry, ale jest taki, no na przykład nam się trochę schudło, czy gdzieś tam się zmieniła nasza sylwetka, czy po prostu trochę styl płaszcza, bądź też właśnie znalazłyśmy coś w second handach, gdzie ma jakiś taki oversize'owy krój, to możemy go trochę zwęzić. I trzecia poprawka to jest długość płaszcza, a więc znów jeśli traficie na fajny płaszcz, który Wam się podoba, ale jednak ta długość nie jest do końca taka, jaką byście chciały, to pamiętajcie, że też można go skrócić. Poprawki krawieckie związane z płaszczami nie są tanie, a więc to są droższe aniżeli na przykład skrócenie spodni bądź sztaliowanie koszuli. Natomiast, no, tak jak mówię, znów powtórzę, płaszcz to produkt czy ubranie, które nosimy przez lata, więc warto, żeby wyglądało fajnie w naszej szafie. Przechodzimy do ostatniego tematu tego odcinka, a więc do kolorów. W jakie kolory warto inwestować? Jakie są fajne płaszcze? Czy warto inwestować na przykład w takie nietypowe kolory? To ja się tutaj podzielę z Wami moją opinią. Według mnie oczywiście przepiękne są płaszcze w klasycznych kolorach typu kamel, granat, grafit, szarości. To są wiadomo, że takie fajne kolory, bardzo ponadczasowe, które będą nam też fajnie pasowały do wielu ubrań, do wielu stylizacji i z pewnością przez wiele lat będą nam się podobały. Natomiast tak, uważałabym na kolor czarny, który czasem nas przytłacza i na przykład kiedy wyjdziemy szczególnie na przykład zimą, ale kiedy na przykład jest słonecznie, to ten czarny kolor nie zawsze dobrze się prezentuje w tym świetle takim dziennym, szczególnie kiedy na przykład jest właśnie słońce, w związku z czym fajniej wtedy będzie wyglądał na przykład właśnie ten wspomniany już wcześniej granat. To są takie klasyczne kolory, ale czy warto kupować jakieś wzorzyste bądź też jakieś nietypowe kolory? No ja uważam, że warto i postaram się Wam przekonać dlaczego. Dlatego, że oczywiście te klasyczne kolory jako pierwsze warto posiadać w swojej szafie, ponieważ będą uniwersalne, co sprawi, że nie będziemy się zastanawiały, do czego tam nam pasują i tak dalej. Ale też zwróćcie uwagę, że na przykład jeśli kupimy taki dłuższy płaszcz, to jeśli będzie on nawet w jakimś kolorze takim, który nam się ekstra podoba, będzie to na przykład fiolet, albo będzie to jakaś, nie wiem, krata, bądź też jakiś wzór, nie wiem, w panterę, czy coś takiego, co po prostu akurat do nas pasuje i świetnie się w tym czujemy, to zwróćcie uwagę na to, że tak naprawdę długi płaszcz, no to co tam nam wystaje spod tego płaszcza? Tylko kawałek nogawki i buty. Jeśli mamy buty na przykład w kolorze czarnym i nawet jakiś kolor, nie wiem, który by w teorii nie pasował, a tak naprawdę często wiele kolorów dzisiaj można ze sobą łączyć i można śmiało odważne połączenia tworzyć, to wiecie, tak naprawdę nie byłoby to wcale takim wyzwaniem. Kiedy zapniemy ten płaszcz, to on jest na pierwszym planie, więc nie jest to takie konieczne, żeby tam nam znowu to, co wystaje, bardzo do niego pasowało.
Dlatego też na przykład wiem z doświadczenia i z pracy z klientami, że na przykład fajnie jest mieć takie klasyczne, które owszem będą ponadczasowe i tak dalej i warto w nie inwestować, ale też czasami one nam się mogą znudzić, bo chodzimy w nim codziennie i tak wiecie, fajnie wtedy jest mieć na przykład jeden taki w kratę jakąś albo w jakiś wzór ciekawy, albo właśnie mówię, coś takiego, co nas czasem ożywi tej jesieni bądź też zimy, no bo wiadomo, że czasami taka już pogoda jest przytłaczająca, czasami jest wiadomo, tak no, chłodno i w ogóle i się tęskni za latem. <laughs> Nie wiem, czy Wy należycie do tych osób, które są wrażliwe na pogodę. Ja na przykład jestem, więc dla mnie pogoda ma wpływ też jak się czuję, więc na przykład fajnie sobie wtedy zarzucić właśnie na przykład jakiś super kolor albo coś takiego nietypowego i wtedy zmienić coś i to też będzie tak działało lepiej na nasze samopoczucie po prostu. Także mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was kompleksowy, że pomógł Wam przygotować się do zakupów związanych z płaszczami. Jeśli macie jakiekolwiek pytania do mnie, to oczywiście śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć i zachęcam Was jeszcze raz gorąco do mojego kursu online, ponieważ stworzyłam go od serca przez kilka miesięcy, dopracowywałam, dbałam o to, żeby zawarta tam wiedza faktycznie pomogła kobietom, także już pierwsze dziewczyny, które kupiły w przedsprzedaży, dołączyły do tego kursu. Pamiętajcie, że jeśli kupicie pakiet Gold, to spotkamy się na tych konferencjach online, będziecie mogły mi zadać pytanie, ja Wam chętnie odpowiem, także będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie. W opisie pod filmikiem macie link, klikajcie koniecznie. No i co? Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!